Szybko chodź tu, kochanie, gratuluję ci.
Dziękuję.
O Boże, powiedz, to był knockout? Chodź na chwilkę.
Nie wiem,
No.
Nie, czuję się dobrze, wstałam na nogi, słuchaj. O co chodzi?
Ale wygrałaś, przegrałaś?
Przegrałam.
No to żółwik, bo ja też przegrałem.
No pamiętam i później ciemno i później wstaję, więc chyba knockout, chyba knockout. Wcześniej pamiętam, tylko zapomniałam, jestem na siebie zła, że nie trzymałam gardy. Mogłam trochę być bardziej z tą gardą skupiona i te oczy nie zamykać, ale to wiesz, pierwszy raz przyjmowałam ciosy, pierwszy raz dawałam i...
Się bałaś, jak emocje, jak wychodziłaś do walki?
No właśnie nie bałam się, tutaj zawiodłam siebie samą tą gardą i zawiodłam.
Nie zawiodłaś, no to jest, wiesz, no byłaś w oktagonie, dziewczyno. Walczyłaś.
No właśnie, no nie bałam się, to jest dziwne, a wiesz, jakoś tak, nie wiem, czy zapomniałam wszystkiego nagle. Te moje ciosy też nie były jakieś takie, jak były na tarczach, no trudno. No.
Ponoć jest tak, że 70% się pokazuje w oktagonie tego, co umiesz, umiejętności. Znaczy 30%, nie? 70% odchodzi ze stresem, nie wiadomo gdzie, z powietrzem ucieka.
Jest okej, jest dobrze, fajnie.
Wszyscy powiedzieli, że wszystko w porządku. Po prostu noka.
Tak, jest.
Zaskoczyła cię Marianna?
Znaczy, w sensie może tym doświadczeniem, jakby jej ciosy też nie były takie mocne, bo mordy nie mam jakoś obitej i też nie bolało mnie.